I gdzie ja Was dzisiaj tu, kochani moi, witam? Witam Was bardzo serdecznie na tym nowym kanale. Jest to nic innego jak paplarnia. Paplarnia to jest miejsce dla mnie, to jest miejsce dla Was. To jest miejsce dla kobiet, dla mężczyzn, dla młodzieży. Będzie takie miejsce spotkań, gdzie będziemy poruszali bardzo ważne tematy społeczne. Będziemy dzielić się swoimi doświadczeniami. Chodzi o to, żebyśmy my, ludzie, mieli takie swoje fajne miejsce, gdzie sobie czasami usiądziemy przy kawie, wy posłuchacie, co ja mówię, ale nie tylko posłuchacie mnie, bo chciałabym, żeby w paplarni również występowali moi widzowie. Jaki mam pomysł na to, żebyście to wy też występowali w paplarni? Przede wszystkim chodzi o to, żebyście pisali komentarze, żebyście wysyłali do mnie maile i żebyście nawet nagrywali filmiki, które ja zmontuję i razem z moją treścią będę umieszczała na tym kanale. Oj, chwila, chwila, ale jak wam to dobrze wytłumaczyć, żebyście to zrozumieli? Powiedzmy, temat pierwszy, toksyczni ludzie. I ja rzucam wam hasło toksyczni ludzie. Wy piszecie w komentarzach swoje doświadczenia na temat toksycznych ludzi, kto was taki otaczał na przykład, kto was zranił, kto wam coś powiedział, albo kto was jakoś męczył i w ogóle, i w ogóle wszystko związane z toksycznością ludzi. Jakie są wasze doświadczenia? Możecie pisać w komentarzach, możecie zadawać pytania do filmu, który ja nagram. Czyli na przykład, że macie pytania, skąd się bierze toksyczność, albo coś w tym stylu, a ja będę starała się w tych filmach odpowiadać. Następną wspaniałą koncepcją jest według mnie to, że wy możecie także wypowiedzieć się na temat, jaki ja zapodam wcześniej, czyli na przykład toksyczni ludzie i wy nagrywacie sami w domowym zaciszu. Możecie zakryć swoją twarz, jeśli nie chcecie jej ujawniać później w filmie moim. Możecie powiedzieć o swoich doświadczeniach. Chodzi przede wszystkim o to, żeby tutaj na tym kanale były doświadczenia różnych ludzi, żeby to nie był tylko mój punkt widzenia. Jak wpadłam na pomysł paplarni? Ja po prostu jestem gadułą. Mam nieodpartą pokusę rozmów, dyskutowania. Wiem, że czasami mam też inne zdanie niż ludzie otaczający mnie, ale zawsze bardzo szanuję ich zdanie. I tu też chciałabym właśnie stworzyć takie miejsce, gdzie będziemy sobie mogli porozmawiać na różne tematy. Jako kobieta 35-letnia mam też dużo swojego doświadczenia w życiu, którym z chęcią się z Wami podzielę, bo czemu nie? Co paplarnia Wam da? No da Wam to, że będziecie mogli zobaczyć, jak inni ludzie przeżywają różne sytuacje. Może czasami zobaczycie, że nie jesteście sami z jakimś problemem, ale również mam nadzieję, że będą tu tematy także wesołe. Więc nie zawsze będziemy tylko krytykować i nie zawsze będziemy tylko poruszać smutne tematy. Nie, nie. Będziemy także rozmawiać na tematy wspaniałe, jak macierzyństwo, jakieś fajne pomysły na czas spędzania z dziećmi, przeróżne tematy, jakie tylko sobie życzycie. Chcę, żebyście to Wy też podawali mi pomysły na tematy, jakie chcecie, żebym poruszała w paplarni.
Skąd pomysł na nazwę? Ano powiem Wam, że paplarnia to tak po prostu mi przyszło do głowy. Troszkę myślałam o plotkarnia, ale to nie mają być plotki, to mają być prawdziwe sytuacje. Trochę mi się kojarzyło to miejsce z jakąś kawiarenką, więc stwierdziłam, że paprocie mi się kojarzyły w takiej kawiarence, paplarnia, rozmowy, no po prostu tak mi przyszło do głowy. No i kochani, zaczynamy. Zaczynamy numer 1, więc pierwszy temat, jaki będę chciała z Wami poruszyć na tym kanale, do którego będę się chciała przygotować, to właśnie będzie temat problemy w szkole. Czyli czy Wy mieliście jakieś problemy w szkole? Czy byliście w jakiś sposób nieszanowani przez innych uczniów albo nauczycieli? Czy spotkała Was w szkole jakaś bardzo przykra sytuacja, której nie możecie zrozumieć albo którą chcecie się ze mną podzielić? Więc tak, piszcie do mnie maile opisując swoją przygodę szkolną, przygodę w cudzysłowie. Wysyłajcie do mnie filmiki, piszcie mi w tych mailach, kochani, czy chcecie pokazać swoją twarz, czy chcecie, żebym ten filmik dołączyła do swojego filmu, czy godzicie się, żebym po prostu waszą historię przedstawiła tak, jak siedzicie i się pokazujecie, bo to jest bardzo istotne, czy wy się zgadzacie na tę publikację materiałów, które będziecie do mnie przesyłali. I co jeszcze? Piszcie też w komentarzach, zadajcie pytania do tego filmu. I za jakiś czas powstanie pierwszy film na paplarni, gdzie sobie usiądziemy przy wodzie, przy herbatce i będziemy sobie omawiać ten temat, a potem dzielić się swoimi spostrzeżeniami. Chcę, żebyście Wy też zobaczyli, jakie doświadczenia różne ludzie mają, jakimi doświadczeniami się z Wami dzielą. Zanim jednak ten pierwszy film powstanie na tym kanale, to ja też nagram Wam jakiś pierwszy film sama. Chcę Wam trochę pokazać, na czym to będzie polegało, chociaż wiecie, w pierwszym filmie nie będzie innych bohaterów, ale będzie jakaś tam moja historia, którą się chętnie z Wami podzielę. Także kochani, witam Was na tym nowym kanale. Mam nadzieję, że się jakoś tu odnajdziemy, że zrozumieliście, co ja tam powiedziałam do Was. I jestem bardzo podekscytowana, mam nadzieję, że naprawdę to wszystko fajnie ruszy. Chciałabym, żebyście byli tutaj ze mną, żebyśmy dyskutowali. Ja mam naprawdę taką potrzebę rozmów z innymi ludźmi, po prostu kocham ludzi, uwielbiam się nimi otaczać, uwielbiam z nimi rozmawiać. I to ma być takie miejsce dla mnie i dla Was, takie nasze, wiecie, taki nasza kawiarenka.